Dziewięćsił popłocholistny, okazały koszyczek o żółtym wnętrzu i jasnych działkach kielicha, wysuszony i tuż przed uwolnieniem nasion.
Te okazałe koszyczki należą do gatunku o wybitnie skromnych wymaganiach siedliskowych. To dziewięćsił popłocholistny, który jest byliną występującą na skrajnie suchych, jałowych i mocno nagrzewających się murawach. Dochodzące do piętnastu centymetrów średnicy kwiatostany, o krótkiej łodydze i mocnej budowie, chronią w swym wnętrzu duże niełupki opatrzone okazałym aparatem lotnym.
Nasiona z okazałymi aparatami lotnymi na ciemnym tle.
Ich skalę możemy zobaczyć dopiero po uwolnieniu z dna koszyczka. Rozmiar rekompensuje w tym przypadku niskie położenie startowe u gatunku bez łodygi, siedzącego na powierzchni gruntu.
Słoneczna murawa na skarpie, wśród niskich traw punktowo wysuszone liście dziewięćsiła.
Ten gatunek dziewięćsiła reprezentowany jest na trzynastu krajowych stanowiskach w typie murawy kserotermicznej. Jest światłożądny, nieznoszący zacienienia i konkurencji wyższych roślin, związany z glebami o wyraźnie mineralnym charakterze. Dziewięćsił popłocholistny objęty jest ścisłą ochroną gatunkową, posiadając kategorię gatunku zagrożonego wymarciem, W.